Polska wychodziła z II wojny światowej jako zupełnie inne społeczeństwo niż społeczeństwo II Rzeczypospolitej. To społeczeństwo zmieniło się i miało się dalej intensywnie zmieniać pod względem strukturalnym. My w socjologii mówimy o strukturze, kiedy mamy na myśli mniej więcej to, z jakich części społeczeństwo jest wewnętrznie zbudowane. Można o tym myśleć na przykład tak, to jest taki najprostszy pomysł na strukturę społeczną. Są warstwy, które są jedna nad drugą. I teraz, jeżeli sobie wyobrazicie, że część tych warstw znika z różnych powodów. Znika ze względu na mordy na ludności cywilnej, na ofiary działań wojennych, znika ze względu na przesiedlenia, znika ze względu na migrację, to widzimy, że ta struktura nie może już być taka sama. Ta struktura żyje. Struktura społeczna jest organiczna, ona się ciągle zmienia. Czasem, tak jak w okresie wojny i okresie powojennym, zmienia się bardziej dynamicznie. Pod jakimi względami zmieniła się struktura polskiego społeczeństwa w okresie powojennym? Pierwsza bardzo widoczna zmiana, kiedy popatrzymy na powojenną historię Polski, to jest zmiana miejsca zamieszkania ludności, czyli rozkładu ludności pomiędzy wsią a miastem. To jest zmiana znacząca, dlatego że przed II wojną światową większość ludności państwa polskiego mieszkała na wsi. Obecnie jest zupełnie inaczej. Obecnie większość społeczeństwa polskiego mieszka w miastach. Z tym się wiąże zmiana sposobu pracy, zmiana struktury zatrudnienia. Niegdyś do 1945 roku, ale jeszcze długo potem, większość ludności mieszkającej na wsi pracowała w rolnictwie i rolnictwo było kluczowym sektorem rynku pracy i także kluczowym obszarem produkcji. W tej chwili udział rolnictwa w ogólnej puli tego, co wytwarzamy, się zmniejsza i zdecydowanie zmniejsza się liczba ludzi pracujących w rolnictwie. Z tym wiąże się oczywiście, jak się można domyślać, także zmiana kulturowa, zmiana stylu życia.
Okres powojenny przyniósł ogromne zmiany kulturowe w polskim społeczeństwie. Wiązały się one z procesami industrializacji i urbanizacji, zwłaszcza w latach 60. Przepływ ludności ze wsi do miast wiązał się ze zmianą tego, jak ludzie postrzegali swoje otoczenie, jakie mieli możliwości życiowe, co mogli osiągnąć, do czego aspirowali. To już nie jest struktura społeczna, ale struktura społeczna w znacznym stopniu wyznacza to, czego możemy pragnąć i do czego możemy dążyć. Coś innego też wyznacza horyzont, pułap naszych aspiracji i to jest wykształcenie. Struktura wykształcenia polskiego społeczeństwa też zdecydowanie zmieniła się w okresie powojennym. Według spisu z 1931 roku ponad 20% ludności Polski było analfabetami. Wyższe wykształcenie posiadało poniżej 1%. W tej chwili według danych z 2021 roku ponad 20%, 23% Polaków posiada wyższe wykształcenie. To jest gigantyczny skok cywilizacyjny, dokonany w ciągu niecałych 100 lat. Większość tego skoku dokonała się po roku 1989. Ten okres po 1989, czyli okres transformacji postsocjalistycznej, był również kluczowy dla przemian struktury polskiego społeczeństwa. Wiele zmian wtedy przyspieszyło, wiele zmian w ogóle stało się możliwych. Na przykład zmiany związane z migracjami zagranicznymi. Okres po akcesji Polski, po przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej, to jest ten czas, kiedy po pierwsze możliwe stają się migracje z Polski za granicę, zwłaszcza po wejściu Polski do strefy Schengen i otwarciu rynków pracy krajów Unii Europejskiej dla obywateli polskich. Te migracje w pewnym momencie, szczytowym momencie, szacowano na ponad 2 miliony, czyli 2 miliony obywateli polskich wyjechało do innych krajów Unii Europejskiej. Te migracje oczywiście również wahają się i zmieniają. Z drugiej strony Polska po wejściu do Unii Europejskiej dzięki postępowi gospodarczemu, wzrostowi gospodarczemu, jaki się dokonał od roku 1989, a zwłaszcza w latach 2000, stała się atrakcyjnym krajem dla osób przyjeżdżających do Polski, czyli dla imigrantów. Imigracja i emigracja nie zmieniły jednak Pewnej zastanawiającej, niezwykłej cechy polskiego społeczeństwa, kiedy porównamy je ze społeczeństwami czy to Zachodu, czy innymi krajami Europy socjalistycznej, postsocjalistycznej. Polska po II wojnie światowej stała się krajem niezwykle jednolitym pod względem etnicznym i narodowościowym. Nie była takim krajem przed II wojną światową. Ta jednolitość wyraża się tym, że zdecydowanie ponad 90% mieszkańców Polski, 97, według różnych badań 97,5% mieszkańców Polski uważa się za etnicznych Polaków, deklaruje polską narodowość, mówi po polsku, co jest jednym z ważnych wyznaczników przynależności etnicznej. Mamy w Polsce bardzo niewiele mniejszości narodowych i etnicznych i ten stan rzeczy ulega względnie powolnej zmianie, jeżeli patrzymy na skalę zjawiska. Wraz z inwazją Rosji na Ukrainę w 2022 roku do Polski przybyło wielu migrantów, uchodźców wojennych z Ukrainy. W polskim dyskursie publicznym pojawiły się opinie, że przyniesie to trwałą zmianę struktury etnicznej i narodowościowej polskiego społeczeństwa. Nie jesteśmy w tej chwili w stanie przewidzieć, jaki będzie wpływ tego procesu. Mówiąc o strukturze społecznej, mówimy o procesach długotrwałych, długofalowych. Gwałtowne zmiany często w dłuższej perspektywie przynoszą dosyć mało zauważalne skutki. Kiedy spojrzymy na polskie społeczeństwo na przestrzeni ostatnich 100 lat, widzimy ciągłość i zmianę. Widzimy, że mamy do czynienia pod wieloma względami z zupełnie innym bytem niż 100 lat temu.